Kordianie, nie mogę ciebie nie zapytać, jaki utwór lub utwory wykonałeś dzisiaj na scenie? Z tego co pamiętam, przynajmniej jeden wykonałeś.
Tak, był to utwór Consuela Velázqueza Besame Mucho.
A skąd taki pomysł, aby Teatr Wielki zawitał na dzisiejszym koncercie? Czyli dzisiaj była wielka improwizacja tak naprawdę, wielu artystów wystąpiło, skąd akurat ty nagle tu się zjawiłeś?
To znaczy, Teatr Wielki to może nie, bo nie reprezentuję Teatru Wielkiego, ale owszem, śpiewałem muzykę klasyczną, między innymi w projekcie Trzech Tenorów. Także a tutaj, że tak powiem, znalazłem się spontanicznie. I czemu, że tak powiem, mieliśmy się nie zabawić i nie pośpiewać sobie troszeczkę.
I moje kolejne pytanie, ponieważ jesteś jednym z tych artystów, który potrafi połączyć muzykę operową, muzykę klasyczną z czymś. I właśnie powiedz z czym.
Śpiewając staram się jakoś tak urozmaicać repertuar, tak? Czyli są to nie tylko utwory klasyczne, ale też jakieś pop-tenorowe, tak żeby dla każdego z publiczności było coś.
Mając na uwadze dzisiejszy, ten wielki koncert w klubie Laab w Warszawie, który jest połączony z 47 urodzinami Krzysztofa Szaradowskiego, który między innymi promuje tą operę, tą muzykę klasyczną tutaj w Warszawie, która też jest trendy. Powiedz, co chciałbyś życzyć jemu z okazji tychże urodzin?
No, jak najwięcej takich promocji to przede wszystkim, bo to jest, mi się wydaje, że coś dla ducha, coś dla serca. I co? I co za tym idzie, że tak powiem, jeszcze zdrowia i siły na to wszystko, na te przedsięwzięcia i żeby tego było właśnie, tak jak powiedziałem, jak najwięcej.
I na samo zakończenie powiedz, jak to było u ciebie, ponieważ teraz mamy trudny okres pod względem tutaj nie tylko artystów i też pozostałych osób. Jak przetrwałeś się samą kwarantannę, tą 3-miesięczną, kiedy wszystkich pozamykano w domu i jak sobie obecnie radzisz?
To był taki dla mnie spokojny okres i w pewnym sensie artystycznie przydatny, gdyż miałem czas nagrać swoją płytę, którą mam nadzieję, że będę jakoś w przyszłości wydawał.
Czyli w tym roku nie będzie premiery twojej najnowszej płyty?
Nie, nie będzie. Na spokojnie muszę, że tak powiem, podejść do tego tematu i jak poczuję, że będzie to już taka w pełni profesjonalna i gotowa płyta, to jak najbardziej wtedy ją wydam.
A gdzie ciebie zobaczymy w tym roku ponownie na scenie? Czy masz zaplanowane już występy teatralne?
Póki co nie mam zaplanowanych żadnych występów. Tak jak mówiłem, oddałem się troszeczkę płycie i bardziej myślałem o tym. Teraz myślę, że czas pokaże.